Jak co roku w przedostatnią sobotę sierpnia w Parku imienia Solidarności za Legionowskim Ratuszem Powiatowa Instytucja Kultury zorganizowała kolejną edycję akcji Czytanie w plenerze.
To już jest czwarta edycja tej akcji, akcji happeningowej, która gromadzi miłośników książek, mogących spotkać się w miłym otoczeniu przyrody, przy miłej muzyce. Mogą oni poczytać książkę, porozmawiać.
Do parku można było przyjść ze swoją książką lub też zdać się na mobilną wypożyczalnię albo stoisko handlowe jednej z warszawskich księgarni. Dla najmłodszych współpracujące z PIK-iem Przedszkole Miejskie numer dwanaście zorganizowało natomiast zabawę z bajkowym kodowaniem. Akcja ta jest częścią realizowanego przez dwunastkę programu edukacyjnego Mistrzowie Kodowanie Junior.
Zadanie dla dzieci polega na wysłuchaniu bajki, którą czyta pani Hania Niewiadomska i pokolorowaniu, narysowaniu na tabletach bądź na kartkach, a następnie zaprogramowaniu wybranej dowolnej postaci.
Przygotowano też gry i zabawy rozwijające u dzieci wyobraźnię i logiczne myślenie.
Jesteśmy także z matą edukacyjną, na której dzieci układają sudoku, także układają obrazki według podanych kryteriów, tworzą opowiadania do obrazków, czy też układają historyjkę do bajki usłyszanej przez panią Hania, pa-, panią Hanię Niewiadomską.
Wszyscy mieszkańcy powiatu spragnieni czytania pod gołym niebem mogą wziąć jeszcze udział w akcji Książka na plaży. W tym tygodniu mobilna wypożyczalnia Powiatowej Instytucji Kultury zawita na plażę w Wieliszewie.